120 lat temu w imię wolności, równości, chleba robotnicy nie tylko z Polski, ale też Ukrainy i Rosji zorganizowali rewolucję znaną dzisiaj pod nazwą Rewolucji 1905 roku. 24 stycznia 2025 roku. Przed mikrofonem Krzysiek, zapraszam na 5 Dni Info. A zaczynamy od wypadku w śląskiej kopalni. W środę w kopalni Knurów-Szczygłowice, która należy do Jastrzębskiej Spółki Węglowej, doszło do zapalenia metanu. Spowodowało ono poparzenie u 9 górników pracujących w szybie. Poszkodowani trafili do szpitala w Siemianowicach Śląskich i część z nich jest na oddziale intensywnej opieki, a część na oddziale chirurgii. W czwartek jednak okazało się, że jeden z nich zmarł. Były premier Mateusz Morawiecki zrzekł się immunitetu zgodnie z obietnicą. Wyprzedził ruch sejmu, na którego obrady wpłynął wniosek odebrania immunitetu byłemu szefowi rządu w związku z podejrzeniem złamania prawa przez organizację wyborów kopertowych. Rezygnując z immunitetu, Mateusz Morawiecki powiedział, że wierzy w praworządność, prawo i sprawiedliwość. 1 lutego w Centrum Olimpijskim im. Jana Pawła II w Warszawie odbędzie się Kongres dla Społecznego Panowania Chrystusa Króla, trzeba bowiem, ażeby królował. Wydarzenie będzie organizowane przez Radio i Telewizję Chrystusa Króla w Chicago. Do kongresu ustosunkowała się Archidiecezja Warszawska, która oficjalnie odcięła się od niego i zadeklarowała, że nie ma z tym wydarzeniem nic wspólnego. Według najnowszego sondażu poparcia kandydatów na prezydenta, który przygotował Instytut Badań Pollster dla Super Expressu, liderem jest Rafał Trzaskowski 37%. 10 punktów procentowych mniej, a więc 27% ma Karol Nawrocki. Na trzecim miejscu uplasował się Sławomir Mentzen z wynikiem 14%. Czwarte miejsce ma Szymon Hołownia 11%. Piąte Magdalena Biejat ex aequo z Grzegorzem Braunem 3%, a Adrian Zandberg może liczyć jedynie na 2% poparcia.
To są już wszystkie informacje, które przygotowałem na dzisiaj. Spokojnej nocy życzę. Była to audycja PAPM Podcast. Prowadził scenariusz, realizacja Krzysiek. Rok produkcji publikacji 2025.